Max Games.
Dzień dobry, witajcie w programie Max Games. Od razu też na przywitanie taki apel, oglądajcie nas do końca, bo na koniec będziemy mieć dla was gry do wzięcia. Ale najpierw może jedno z najważniejszych, jak nie najważniejsze wydarzenie tego tygodnia. Rozpoczęły się, ruszyły zamknięte, krótkie beta testy gry Tom Clancy The Division, czyli jednej z najbardziej wyczekiwanych strzelanek tego roku. O co chodzi? Co tam robimy w, w The Division? Świat pogrążony w chaosie po ataku terrorystycznym przeprowadzonym za pomocą błyskawicznie przenoszącego się wirusa i my jako agenci, którzy muszą przywrócić spokój, przenosimy się do Nowego Jorku i to jest, to jest atut. To jest prawdziwie odwzorowany Nowy Jork. No dobra, kawałek Nowego Jorku, konkretnie Manhattan, ale z wszystkimi ulicami, budynkami, znanymi miejscami. Natomiast to, co jest największym plusem The Division, to cały system gry. To jest połączenie strzelanki i er pe gie. Za każde wykonanie z, y, wykonane zadanie, za każdą walkę zbieramy doświadczenie, a na kolejnych poziomach wybieramy sobie specjalizacje, no i te specjalizacje są o tyle ważne, że grać możemy tylko online i głównie będziemy nastawieni na kooperację z innymi graczami. Co oznacza, że żeby wykonać jakieś zadanie, będziemy potrzebować ekipy z różnymi specy- specjalistami na pokładzie, czyli nie wiem, tam snajpera, medyka, sapera. Do rzeczy, ja miałem okazję pograć jeden dzień dłużej, bo posiadacze Xbox One dostali troszeczkę wcześniejszy dostęp. No ale przez te cztery dni grania to <laughs> no nie wiem, czy jeden procent tej gry liznąłem, na, na pewno nie. Naprawdę jest mega rozbudowana, jest co robić, jest bardzo fajnie obudowana e, fabularnie, jest bardzo fajny system. E, Na sto procent będziemy mieć hit, to nie ulega żadnej, żadnej wątpliwości, natomiast na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to będzie hit przez e, duże H. Jedna tylko uwaga, no mnie na Xboxie gra śmigała aż miło, płynnie wszystko hulało, natomiast gracze pecetowi narzekali, że no trochę im tam nawet na niezłym sprzęcie cięła, trochę zamulała, także tutaj pewnie twórcy będą jeszcze musieli nad optymalizacją popracować. Zresztą wymagania minimalne tej gry no, są, są niemałe. Tam e, w, mamy w rekomendowanych procesor i siedem, osiem giga ramu i e, GeForce'a dziewięćset siedemdziesiąt albo ewentualnie Radeona dwieście dziewięćdziesiąt, także no, w skrócie bez takiego kompa za trzy cztery tysiące to yy, na pewno sensownie nie pogramy. Yy, testy, beta testy kończą się dzisiaj, a premiera yy, w marcu. Warto czekać. A teraz już o grach, które w tym tygodniu miały swoją premierę i których no, nie warto przegapić. Po pierwsze This War of Mine: The Little Ones, czyli konsolowa odsłona mm, słynnej, kontrowersyjnej polskiej gry o przeżyciu O próbie przeżycia jako cywil w czasie wojny. Po szczegóły też odsyłam do MAXXXGames przed dwóch tygodni, tam obszerny wywiad z twórcami gry. Druga propozycja, którą dla was mamy, to Rise of the Tomb Raider, który nareszcie jest dostępny na pecetach, bo wcześniej przez ostatnie pół roku grać w Tomb Raidera w najnowszą odsłonę przygód najsłynniejszej pani archeolog, czyli Lary Croft, mogli tylko posiadacze Xbox One, ale oni dalej są do przodu, bo też w tym tygodniu wyszedł ekskluzywny dodatek dla Xbox One, czyli Rise of the Tomb Raider Baba Jaga, Świątynia Wiedźmy. No dla nas to jest bardzo ciekawa sprawa, bo po Afryce, po tych wszystkich Aztekach, po jakichś tam Chinach, nareszcie Lara Croft odwiedza naszą szerokość geograficzną, będzie musiała rozwikłać tajemnice związanymi z, związaną z, ze słowiańskimi legendami. Tak swoją drogą, jak dla mnie, to, to całe zainteresowanie nagłe słowiańszczyzną ma chyba związek z Wiedźminem trzy. No ale dobra, no to dla nas tylko na plus. I na deser też piątkowa premiera Sébastien Loeb Rally Evo, czyli coś dla fanów wirtualnych czterech kółek, wirtualnego ścigania się, którzy, umówmy się, ostatnimi czasy też nie są zbyt rozpieszczani. Kiedyś standardem była, były jedna, dwie takie gry w miesiącu nawet. No a dzisiaj, żeby policzyć te przyzwoite wyścigówki z całego roku, to wystarczą nam, myślę, palce jednej ręki. No i właśnie Sébastien Loeb Rally Evo ma szansę na liście tych bardzo przyzwoitych gier się znaleźć. Twórcy chwalą się, że to jest największa rajdówka w historii, bo mamy do dyspozycji aż trzysta kilometrów tras, ale, co dla mnie osobiście jest nawet ważniejsze, do wyboru mamy aż pięćdziesiąt aut. I to nie tylko współczesnych, to jest wielki atut, bo możemy przejechać się legendami, historycznymi, wyścigowymi samochodami, nawet z lat sześćdziesiątych. No ja już jeździłem Renault Alpine, e, Lancią Deltą, bardzo fajna podróż e, w czasie. Oczywiście nie mogłem jeszcze dłużej pograć, więc e, pełna recenzja za tydzień, ale pierwsze wrażenia bardzo dobre, bardzo obiecujące. W ciemno polecam choćby e, dla tych e, klasycznych aut, ale co ważniejsze, obiecałem wam, że będziemy rozdawać. No i właśnie, mamy do rozdania mnóstwo egzemplarzy Sébastien Loeb Rally Evo i to na każdą platformę, Xbox One, PlayStation cztery, P C. Zaczynamy. Dzisiaj na pierwszy ogień idą wersje na Xboxa. Za tydzień w MAXXXGames będzie coś dla posiadaczy PlayStation cztery. No a przez cały tydzień na antenie R M F Max będziemy wam rozdawać wersje pecetowe. Słuchajcie nas uważnie od dziewiątej do trzynastej codziennie, kilka sztuk od poniedziałku do piątku będzie do wzięcia. Ale dobra, Xbox. Co zrobić, żeby załapać się na wersję Xboxową?
Na Facebooku, na profilu R M F MAXX, w komentarzach pod tym filmem, pod Maxx Games, napiszcie nam o swojej najzabawniejszej przygodzie za kółkiem. Co to będzie, no to już, no, czego doświadczyliście, co to było, to, to e, po prostu odkurzcie swoją pamięć. E, nie wiem, czy jakieś przygody z panami policjantami, czy może coś innego się e, ciekawego działo. E, no mam nadzieję, że żadna śmieszna historia za kółkiem nie skończy się jakoś makabrycznie, tego wolę uniknąć. Pięć sztuk mamy do rozdania. E, zwycięzców wybierzemy, no tak, żebyście mieli czas, powiedzmy w środę. W środę do, zwycięzcy dostaną od nas wiadomości i, e, i będziemy wam wysyłać Sébastien Loeb Rally Evo. E, za tydzień, przypominam, wersja na PlayStation, a przez cały tydzień e, do wzięcia na antenie R M F MAXX wersje pecetowe tej gry. E, no i za tydzień się widzimy i słyszymy. Zapraszam na kolejny odcinek Maxx Games. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!